Dziś wszyscy narzekają, że jedzenie drożeje. I faktycznie, zgodnie z najnowszymi danymi GUS, owoce poszły w górę o ponad 11%, pieczywo o 4%, oleje i tłuszcze jeszcze więcej. I niestety to nie jest przejściowy trend. Wzrosty ceny żywności będą się powtarzać w kolejnych latach, bo stoją za nimi zmiany klimatu, ekstremalne zjawiska pogodowe i ceny nośników energii. Płacisz coraz więcej w markecie. Trochę ponarzekasz, ale i tak wkładasz to do koszyka, bo co możesz innego zrobić? Ale wiesz, co w tym wszystkim jest najbardziej absurdalne? Rolnicy ekologiczni sprzedają swoje produkty w cenach porównywalnych do marketowych i wciąż mają problem ze zbytem. Bo ty wybierasz ogórka owiniętego w folię z wielkim napisem bio zamiast tego samego ogórka prosto od rolnika. Więc skoro i tak płacisz coraz więcej, to dlaczego nie kupujesz od rolnika, który daje ci to samo, tylko uczciwiej i bez folii?